To pani mieszka sama?
Witam. C P U X dla następnego urządzenia. To jest ten kultowy Lenovo ThinkPad T czterysta. I tutaj mamy takie parametry. Intel Core dwa Duo, dwa pięćdziesiąt trzy gigaherca, więcej ode mnie. Temperatury niższe. Dlatego ten sprzęt jest u mnie, znaczy u mnie, jest, y, dla mnie lepszy, pomimo że ma trzydzieści dwa bity system wgrany. I co tu jeszcze jest? Płyta główna. Właśnie, ale kartę graficzną, jaką ma kartę graficzną? O dziwo ma starszy kernel niż ja. Zużywa tyle ramu przy otwartych wielu programach. O, jest grafika A M D. I spróbujemy na Kdenlive, czy poleci render na karcie graficznej. I tu dajemy Hardware Accelerated A M D i cały projekt. Próbujemy. U mnie na Asusie X pięćdziesiąt cztery H, o tak samo jak tu, wyskakuje błąd. I to ewidentnie, jeżeli, y, są tutaj osoby, które uważają, że Linux jest, y, pełny i kompetentny system do pracy, no to wytłumaczcie, jak standardowy edytor wideo, mając zaimplementowaną możliwość, y, używania akceleracji graficznej podczas renderu filmu, czy też zapisywaniu, składaniu, y, no wywala taki błąd w każdym ko-, możliwym tutaj przeze mnie laptopie, czy trzydzieści dwa bity, czy sześćdziesiąt cztery bity.